Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Weekendowego Ogrodnika. Mamy koniec sierpnia, za nami taka rześka noc, dwanaście stopni. Trochę w tym tygodniu popadało, trochę jest tej wilgoci w glebie, a dzisiaj przeniesiemy się do zielnika i pokażę Wam, jakie rosną tam zioła. Jesteśmy już w naszym zielniku. W tym roku mam trzy rodzaje ziół, mianowicie bazylię, majeranek oraz tymianek. Były posiane jeszcze rozmaryn oraz kolendra, ale one nie powschodziły. Te zioła były wysiane do gruntu w taką przygotowaną mieszankę ziemi, właśnie tej ziemi gliniastej, madów, która tutaj jest na Powiślu, piasku oraz takiej ziemi ogrodniczej, żeby ta struktura była bardziej luźna i umożliwiła wschody tym ziołom. I były one wysiane gdzieś na początku, w połowie maja, zostały przykryte agrowłókniną i pod tą agrowłókniną pięknie powschodziły i potem sobie już bardzo ładnie rosły. Spójrzmy na nasze pierwsze zioło, mianowicie jest to bazylia, pięknie tutaj rozkrzewiona, ona dość gęsto powschodziła. Ta wysokość tej bazylii obecnie to około nawet do trzydziestu centymetrów, ale trzeba przyznać, że ona była już raz ścięta, była tak ścięta gdzieś na wysokości kilku centymetrów. O, widzimy tutaj taki y, pień po ścięciu i y, od tego właśnie, od tej łodygi popuszczały nowe pędy i właśnie one są tutaj właśnie takie y, młodziutkie. Y, myślę, że jeszcze mogą trochę porosnąć, a potem będzie można je zerwać i zasuszyć, albo na przykład zrobić pesto z bazylii, bo ta ilość, która tutaj jest, pozwala na zrobienie pesto. Proszę spojrzeć tutaj tylko na te gałązki bazylii, które wyrosły. One są takie grube, mięsiste i no jest to zupełnie inna bazylia niż taka, którą możemy kupić w sklepie. No jest po prostu bardziej taka no, dorodna i te łodygi są takie masywne, a aromat, który się wydziela, no jest bardziej intensywny.
Dalej mamy majeranek. Też właśnie dość gęsto powschodził. Już jest w fazie kwitnienia. Majeranek możemy zasuszyć. Powinno się już go jakieś dwa tygodnie temu ściąć i zasuszyć. Natomiast no, jeżeli teraz zetniemy, zasuszymy w fazie kwitnienia, też się nic nie stanie. Tutaj on nie straci na y, aromacie, nie straci na jakości, to nasze zasuszone zioło. Mamy tutaj właśnie takie piękne krzaki majeranku. Ach, czuć, aż zapach unosi się w powietrzu. Tutaj mamy z kolei tymianek. Piękna łąka tymianku, który dość, no powiedziałbym, dorodny wyrósł. I te krzaki są takie naprawdę, no, dobrze rozkrzewione. Tymianek to zioło, które używane jest w kuchni włoskiej, podobnie jak rozmaryn czy oregano. I ja to ten tymianek niebawem zetnę i go zasuszę, żeby potem móc skruszyć i zamknąć w szczelnie zamkniętym pojemniku, słoiku czy jakimś innym pojemniku, aby ten zapach i aromat, który teraz czuję, który wydziela się właśnie z tego tymianku, zamknąć na zimę. Na dzisiaj to tyle z naszego zielnika. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki Weekendowego Ogrodnika.